Siema, flaveron i witam was w kolejnym odcinku z ModCrafta. I tak, ja siedzę. Jest to kolejna rzecz, którą daje ModCraft, czyli jakieś takie siedzidło. Nie wiem, jak to nazwać. Ale tak, w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do Netheru plus yy, zaczniemy budować bazę. Wykopiemy sobie dziurę pod bazę. Plus przygotowałem jeszcze tutaj, żeby w środku wyłożyć to drewnem. E, trochę tego jest, yy, ale tak, najpierw zanim to zrobimy, powiem wam, co głupiego zrobiłem. No, mega głupiego zrobiłem. Weszłem na ten świat bez załadowanych modów i <laughs> przez to znikły wszystkie rzeczy z Create'a. No, niestety. Ale no, nie było tam nic w sumie cennego i tak tą farmę miałem przenieść, a te rzeczy nie były cenne, więc mówiłem, że muszę się bardziej pilnować, gdy na przykład miał już zrobione jakieś maszyny, to ja bym się tak wkurzył, że no. Więc tak, to teraz będę się bardziej pilnować, żeby nie wchodzić na ten świat właśnie bez załadowanych modów. No bo to było po prostu głupie z mojej strony, bardzo głupie. No i tak, w sumie ja na początku pójdziemy sobie do Netheru, a później będzie timelapsik z kopania właśnie dziury tam. Bo bazę będę chciał zrobić o w tym oto miejscu, czekajcie. O tutaj, tu będzie wejście, tu się wszystko drewnem zrobi i tu będę kopać sobie bazę w tamtą stronę i do góry oczywiście. No ale najpierw wciśniemy do Netheru. No czekajcie, no ale najpierw wejdziemy. <laughs> Przed tym jak wejdziemy, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Speaker z dzwoneczkiem, że jesteś nowi. No i dobra, możemy lecieć. Pik. Dobra, to nie jest jakiś duży wyczyn do Netheru wejść. Mam nadzieję, że jakiś fajny spawn będzie. Co tu mamy? O ja, to jest pułapka na mnie. O jest, jeszcze z drugiej strony. To jest. A, a, zamach to był jakiś. Patrzcie na to. Bo gdybym nie był na shifcie, to ja bym już w tej lawie był. I nie miałbym tych rzeczy, ale nie zapomniałem powiedzieć, że troszkę już diamentów zdobyłem. To jest. <laughs> Ale badziewny spawn. O ja. No to mamy malutki problem z Netherem. No niestety. O ja. No niestety. Bywa. No nie. Trzeba będzie się jakoś wkopać tam i kopać się, yy, zrobić tunel po prostu wykopać, albo w tą stronę. I może dziś się dokopiemy, ale to oczywiście nie teraz. Wiecie co? Weźmy sobie, pokopmy chwilę. Może coś tam będzie. Mam nadzieję, że coś się uda. E, czekajcie, pokopmy jeszcze tak do... No, styrczy, jakie są koordynaty? Tak do minus dwadzieścia pięć, zobaczmy. Dobra. Lecimy, lecimy. Yy, o, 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 tu się zaczyna netherrack. To może albo oznacza, że się wkopujemy głębiej, albo oznacza, że to się biom zamienia, ale to się biom nie zamienia, bo to jest blackstone. No super. Weźmy jeszcze troszeczkę do... O, to przecież mam minimapę, jestem głupi. Yy... Dobra. To jest ten nasz teren. I wszędzie, totalnie wszędzie, zaraz tu będzie lawa. No. Jest bazaltowa delta.
Super. Ale ja się cieszę, naprawdę. O ja. Patrzę na tą mapę. To jest, nie wiem, ile jakieś pięćset na pięćset ta mapa, nie wiem. I wszędzie tutaj jest po prostu bazaltowa delta. <laughs> Więc no, mamy troszkę słabo. Niestety. Ale trzeba będzie tego się ogarnąć. Dobra, ja to jakoś ogarnę. Zrobię pewnie tunel jakiś. A i myślę, że niedługo powrócimy ze streamami z tej serii. I tak właśnie zniknęły mi też te, mm, przez weszłem, zniknęły też mi, mi, mi też ci ochroniarze, ale ich się tam później w bazie zrobi, więc dobra. Mm, tak, teraz w sumie chyba możemy zacząć robić, zacząć kopać dziurę na bazę. No więc teraz zobaczycie krótki timelapse, dla was pewnie będzie to parę minut, a dla mnie no jednak trochę czasu minie, więc dobra.
I tak jestem głupi, głupi, najgłupszy. Przed chwilą nagrałem ten klip, co teraz nagrywam. I zrobiliśmy właśnie, co powiedziałem, co tu się zbudowałem i tak. Chwaliłem się, że to wykopałem około, yy, czekajcie, pięć tysięcy bloków, zniszczyłem dwadzieścia osiem kilofów, żelaznymi kopałem to. No, zrobiłem enchant, na, najazdowicze przyszli, zabiłem ich, a czy nie, że najazd, tylko że z, z tego mam właśnie zły omen.
Ale jak głupek, mikrofon mi się wyłączył. Więc jakby <laughs> teraz nagrałem ten klip na szybko, żeby po prostu był jakby jako zakończenie odcinka. Zrobiliśmy właśnie enchanting. Zaraz wam pokażę farmę krów, którą jakby praktycznie całą pozabijaliśmy, tylko zostawiłem małe krówki. Tam było po prostu całe w płotach się chowało. O nie, nie dojdę, bo to jest villager. Jak przejdę, to będę miał przypał, bo się odpali najazd. Więc tak. Jeszcze w tamtym klipie poprosiłem was, żebyście napisali w komentarzach, czy mam robić ten najazd, czy nie. Bo mam zły omen. Ja bym sobie zrobił w sumie, yy, czemu nie, będzie totem. Więc napiszcie, zrobić czy nie. Ja na spokojnie zrobię tak na zabudowanych villagerów, nic im się nie stanie. I jeszcze powiem wam, jakie są plany na tą bazę. To będzie właśnie taki przedsionek typu enchant, łóżko i takie rzeczy. Tutaj, w tym wgłębieniu, które kopałem, będzie magazyn. A tych ścian jeszcze nie zrobiłem, ponieważ tu będę się jeszcze rozwijał. Tak jak mówiłem, w tej bazie chcę mieć bardzo dużo wszystkich yy, farm, oczywiście z Create'a. No i po prostu, no, jak będę potrzebował miejsca, to wyskopię sobie ścianę, rozkopię sobie tam dalej pokój i go zbuduję. No i tak, to było na tyle z tego odcinka. Napiszcie, jak wam się, jak wam się podobają takie formy odcinków, że bardziej takie skondensowane, że więcej rzeczy robię. A w tym odcinku, no, umówmy się, w tym odcinku dużo zrobiłem. Weszłem do netheru, wykopałem bazę, zrobiłem enchant, tylko niestety tego nie było widać. On jest oczywiście na trzydziestym poziomie, ledwo się udało, bo nie starczyło trzciny. Ledwo się udało, naprawdę. Yy, no niestety, no, pięknie nie nagrał, jestem głupi, naprawdę. Przy okazji tutaj w tym klipie jeszcze mi creeper wybuchł. Stąd jest ta dziura. E, to jest oczywiście mięso z krówek. No i tak, niedługo sobie coś poenchantujemy i w następnym odcinku myślę, że może zrobimy sobie ten najazd, jeżeli będziecie chcieli, bo ten villager, no on wywoła najazd raczej. <laughs> Napiszcie więc właśnie, jeszcze właśnie ten baner jest z tego najazdu, z tych najazdowiczów. Napiszcie, czy chcecie ten najazd, a ja będę kończył, ponieważ no, miałem już tutaj nagrać właśnie ten dłuższy, robiliśmy enchanting, ale no niestety nie udało się, więc sorki. No i trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, jeżeli spodobał się ten odcinek, subika z dzwoneczkiem, jeżeli jesteście nowi. No i dobra, nara!